No to jedziemy.
Witamy w 9. odcinku Posłowia.
Pierwsza niedziela Adwentu.
Fioletowa.
Jest.
Jest. Witają Was ksiądz Andrzej Kowalski, proboszcz parafii Matki Bożej Królowej Polski w Toruniu.
I Aleksander Sztramski, Fundacja Królewskie Dziedzińce, Toruń.
Witamy. Pierwsza niedziela Adwentu, pierwsza niedziela Nowego Roku liturgicznego, duchowego. Zaczęło się.
Się zaczęło.
<laughs> Się zaczęło.
Pójdźmy więc.
To my też zaczynamy. Czytanie pierwsze z księgi proroka Izajasza. Widzenie Izajasza, syna Amosa, dotyczące Judy i Jerozolimy. Stanie się na końcu czasów, że góra świątyni pańskiej stać będzie mocno na szczycie gór i wystrzeli ponad pagórki. Wszystkie narody do niej popłyną. Mnogie ludy pójdą i rzekną: chodźcie, wstąpmy na górę pańską, do świątyni Boga Jakuba. Niech nas nauczy dróg swoich, byśmy kroczyli Jego ścieżkami. Bo prawo pochodzi z Syjonu i słowo pańskie z Jeruzalem. On będzie rozjemcą pomiędzy ludami i sędzią dla licznych narodów. Wtedy swe miecze przekują na lemiesze, a swoje włócznie na sierpy. Naród przeciw narodowi nie podniesie miecza. Nie będą się więcej zaprawiać do wojny. Chodźcie, domu Jakuba, postępujmy w światłości pańskiej. Psalm 122. Idźmy z radością na spotkanie Pana. Ucieszyłem się, gdy mi powiedziano, pójdziemy do domu Pana. Już stoją nasze stopy w Twoich bramach, Jeruzalem. Do niego wstępują pokolenia pańskie, aby zgodnie z prawem Izraela wielbić imię Pana. Tam ustawiono trony sędziowskie, trony domu Dawida. Proście o pokój dla Jeruzalem. Niech żyją w pokoju, którzy Cię miłują. Niech pokój panuje w Twych murach, a pomyślność w Twoich pałacach. Ze względu na moich braci i przyjaciół będę wołał pokój z Tobą. Ze względu na dom Pana Boga naszego modlę się o dobro dla Ciebie. Drugie czytanie z listu świętego Pawła Apostoła do Rzymian.
Bracia, rozumiejcie chwilę obecną. Teraz nadeszła dla was godzina powstania ze snu. Teraz bowiem zbawienie jest bliżej nas niż wtedy, gdy uwierzyliśmy. Noc się posunęła, a przybliżył się dzień. Odrzućmy więc uczynki ciemności, a przyobleczmy się w zbroję światła. Żyjmy przyzwoicie, jak w jasny dzień, nie w hulankach i pijatykach, nie w rozpuście i wyuzdaniu, nie w kłótni i zazdrości, ale przyobleczcie się w Pana Jezusa Chrystusa i nie troszczcie się zbytnio o ciało, dogadzając żądzom. Oto Słowo Boże.
Bogu niech będą dzięki. Do Ewangelii wprowadza nas werset Psalmu 85. Okaż nam, Panie, łaskę swoją i daj nam swoje zbawienie. A Ewangelia jest według świętego Mateusza, 24 rozdział. Jezus powiedział do swoich uczniów: jak było za dni Noego, tak będzie z przyjściem Syna Człowieczego. Albowiem jak w czasie przed potopem jedli, pili, żenili się i za mąż wydawali, aż do dnia, kiedy Noe wszedł do arki i nie spostrzegli się, aż przyszedł potop i pochłonął wszystkich. Tak również będzie z przyjściem Syna Człowieczego. Wtedy dwóch będzie w polu, jeden wzięty, drugi zostawiony. Dwie będą mleć na żarnach, jedna będzie wzięta, druga zostawiona. Czuwajcie więc, bo nie wiecie, w którym dniu Pan wasz przyjdzie. A to rozumiejcie, gdyby gospodarz wiedział, o jakiej porze nocy nadejdzie złodziej, na pewno by czuwał i nie pozwoliłby włamać się do swego domu. Dlatego i wy bądźcie gotowi, bo o godzinie, której się nie domyślacie, Syn Człowieczy przyjdzie. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste. Piękne czytania, tajemnicze, prorocze,
Pełne nadziei, radości, też zachęty właśnie do czuwania.
pełne nadziei, radości i jakby takie z innego świata trochę.
Mhm.
<laughs> Bo tak sobie czytam to pierwsze czytanie i słyszę wielką obietnicę o tym, że mnogie narody się zejdą do tej góry pańskiej.
Tak.
A rzeczywistość jest taka, że trochę nam narody odpływają od tej góry pańskiej. <laughs>
No.
Czytam, że przyjdą, powiedzą, oto prawo wychodzi z Syjonu, a rzeczywistość jest trochę taka, że mówią, co nam będzie tutaj Kościół mówił, jak należy żyć, jakie jest prawo, <laughs> tak.
Mhm. Przegłosujemy sobie. Tak, tak. To jest nam wygodne.
A poza tym Kościół ma sporo,
Za uszami i...
tak, za uszami, <laughs> Więc w ogóle tak, jak on śmie, w ogóle jak śmie, tak?
Po co ma być autorytetem moralnym? Tak, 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 tak.
Jak śmie nam prawo wyznaczać, nie?
No, tak.
Ustawiać nam życie.
Mhm. No i miecze na lemiesze, włócznie, a sierpy?
Miecze na lemiesze, tak, włócznie na sierpy. No, my wolimy po swojemu, wolimy sobie powalczyć o swoje, każdy o swoje. No, taka przepowiednia, która się nie ziściła, nie ziści się. Jak to czytać?
<laughs> No nie wiem, jak to czytać. <laughs>
No, daje do myślenia, daje do myślenia. Na pewno jest jakiś tam poziom, tak? Poziom lektury tego tekstu, gdzie no tak, no przez wieki narody płynęły do tej góry pańskiej, nie? Do Chrystusa.
Wiesz co, myślę, że to jest, no właśnie, to jest też tak, co Jezus mówi, nie? Ja kiedy będę wywyższony, to pociągnę wszystkich do siebie, nie? No i co, pociągnął?
No pociągnął, ale czy wszystkich?
Pociągnął.
Gdzie te mnogie narody?
No, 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 no.
Znaczy, no były, no przez wieki były mnogie narody, nie? Ale człowiek by tak chciał, żeby ten Kościół...
No ale czekaj, nie? Bo, no czekaj, czekaj, no bo jednak, no co, no jednak pod tym krzyżem to nie było ich za wiele, nie? A już jakie narody, nie?
No nie, <laughs> pod krzyżem nie było, pod krzyżem...
No, a jednak był wywyższony jednak.
No tak.
Nie? No jednak czekamy, no właśnie czekamy na to ostateczne jego zwycięstwo, nie? Kiedy przyjdzie.
No tak, ale to czy te nadzieje, które nam daje Słowo Boże, czy one naprawdę muszą mieć spełnienie dopiero gdzieś tam hen daleko w zaświatach?
Nie, nie muszą.
Czy nie jest słuszne jednak no, szukanie tej realizacji też tu na ziemi?
Pewnie. Jak najbardziej słuszne. <laughs>
<laughs> No to gdzie jest problem, nie? To w nas jest problem, w naszym rozumieniu tego słowa, czy problem w Bogu, że jeszcze nie zainterweniował, nie doprowadził tego do pełni?
Wiesz, no tak. Brawo. No. No bo to jest trochę tak, jak nie? Ludzie się modlą i my modlimy się o przestanie na przykład pandemii, o ustanie, albo przede wszystkim teraz o wojnie. No i czy ten Pan Bóg naprawdę już jest taki głuchy, czy przecież mógłby jednym mrugnięciem oka sprawić, żeby już był pokój na tym świecie, nie? Na Ukrainie, nie?
No mógłby.
No mógłby. No i co? No i modlić się, nie modlić się? Kiedy, Boże, to zrobisz, nie? A może właśnie Pan Bóg nas pyta, kiedy wy w końcu sobie podacie dłoń? Bo moja łaska już jest, żeby wam przebaczyć. Znaczy, żebyście weszli w pokój, nie? W przebaczenie, w pojednanie.
No te wojenki to jest naprawdę trudny temat. No. Ja teraz tak,
No i dlatego pewnie, <laughs> nie? No tak, no ale no wraca tutaj, jakby nie było. Nie będą się więcej zaprawiać do wojny.
nie będą się więcej zaprawiać do wojny.
No nie będą. Kiedy? No właśnie wtedy, kiedy zgodzimy się na to życie Boga w nas. <laughs> I będziemy się nawracać. To nie tak, że się raz zgodzę na to nowe narodzenie swoje i powiem, dobra, teraz to już wow. No nie, przecież dobrze wiem, ile mnie to kosztuje nawrócenie, podążanie dalej Ewangelią. Wiemy wszyscy, jakie to decyzje, zaparcie się samego siebie. No więc po części jakby już tego doświadczamy, ale w pełni czekamy. Czekamy, aż w końcu Bóg będzie wszystkim we wszystkich.
No prosimy. Prośmy i prosimy Pana, żeby naprawdę no, to słowo się wypełniło w pełni.
Tak.
No, nie wiem, niech ten adwent może będzie takim szczególnym wołaniem właśnie o realizację tego proroctwa z Izajasza, no bo ono jest,
I może właśnie po to jest.
może po to jest, <laughs> na rozpoczęcie Adwentu, tak.
Właśnie po to, żebyśmy się tak, jakby zatęsknili, zapragnęli tego, nie? Zasmakowali. Bóg nam przygotował to, co nawet oko nie widziało, ucho nie słyszało, nie?
Mhm. No tyle wojny wokół nas, nie? A tu jest ta obietnica pokoju, która też powtarza się w psalmie.
Mhm.
Będę wołał pokój z Tobą. Modlę się o dobro dla Ciebie.
Mhm.
No, ja teraz pomagam sporo właśnie uchodźcom i no i też widzę takie, no te trudne sytuacje, w których no, na przykład sami uchodźcy między sobą, nie mogą się dogadać.
Mhm.
Nie? To wiadomo, że to jest ludzka sprawa, nie?
Mhm. Tak jest.
Ale no, już kilka razy właśnie mówiłem dziewczynom w naszym sklepie charytatywnym, jak chcecie, żeby w waszym kraju zapanował pokój, nie?
Mhm.
Jak wy między sobą tutaj, nawet na obczyźnie, pokoju nie potraficie stworzyć, nie?
Mhm.
Wiadomo, że to jest trudne. To jest trudne i to dotyczy właśnie, no nie tylko Ukrainy, tak? To dotyczy generalnie nas, naszej codzienności, rodzin, tak.
Tak. Normalne konflikty, emocje, jeszcze lęk, niepewność o przyszłość.
No tak, no z jednej strony tęsknimy za pokojem, a z drugiej strony, no jak mamy tutaj te podstawowe rzeczy, nie, to często no właśnie, no wybieramy raczej wojnę, walkę.
Tak. Tak. Mhm.
Nie pozwalamy, żeby ten pokój się zrealizował, zadział.
Żebyśmy my też byli narzędziami takiego pokoju, nie?
Tak, tak, tak.
No. No, to jest to dziadostwo grzechu w nas niestety, nie?
Trudne, trudne. Tak, dzisiaj na przykład też no, na szybie naszego sklepu charytatywnego, sklep jest no, na razie dla uchodźców typowo z Ukrainy.
Mhm, mhm.
Ktoś przylepił naklejkę Ukraińcy, pamiętamy o wydarzeniach na Wołyniu.
Mhm.
No, coś parafrazuję w tej chwili.
Mhm, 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 mhm.
No, zapomniał dopisać pamiętamy i przebaczamy. <laughs> No właśnie, nie?
No tak, tylko że
Wszędzie są te zarzewia.
no jest wiele takich rzeczy, że tak, taki zarzewi, nie? Ale no, ale dlaczego oczekujesz, nie? Jakby tutaj bym zwrócił uwagę twoją. Czemu oczekujesz? Pamiętamy, ale przebaczamy. Nie, no to jest słuszne twoje oczekiwanie, nie?
Nie oczekuję. Znaczy tak, znaczy tak, rozczarowałem się, że tego nie było, nie?
Rozczarowałeś się, że nie było tego, że przebaczamy, nie?
Że, no, bo akurat moja babcia uciekała
Aha. Tak, więc wiesz, tak.
tak, z Wołynia musiała uciekać, więc no, to jest historia też mojej rodziny, nie?
Aha. Jasne.
Ja widzę właśnie, że no w moim sercu jakoś ten cud się już dokonał tego pojednania, nie?
Mhm, mhm, mhm.
Że no właśnie, babcia uciekała, a ja im pomagam dzisiaj, nie?
Słuchaj, ale tak, ale dlaczego?
No bo spotkałem Chrystusa. No.
Dziękuję ci bardzo. <laughs> Nie, do tego zmierzam, wiesz, że
Spotkałem Chrystusa i po prostu no potrafię, nie wiem, no potrafię się wczuć, nie, w tego, nie wiem, no właśnie myślałem dzisiaj o tym, kto jest twoim bliźnim, nie,
tak. O to chodzi. Tak.
jak przekonać kogoś do tego, kto jest moim bliźnim, no nie da się inaczej, jak samemu wyświadczając miłosierdzie, nie, żeby on sam, nie, bo kto okazał się bliźnim tego, komu, nie, komu wyrządzono krzywdę, no właśnie ten, kto mu to pomógł, nie, I tylko w ten sposób, no wielka jest szkoda, że tak wielu ludzi nie doświadczyło jeszcze miłosierdzia, nie, od drugiego człowieka.
Nie. Dokładnie tak. Tak. Ten, kto mu pomógł. Tak, tak. Brawo. I dlatego też stoją jakby na progu, jakby ocieramy się troszkę, pewnie my też, nie?
I dlatego tak.
Bo to nie jest tak, nie? Że już jesteśmy, wszystko wiemy, wszystko przeżyliśmy, doświadczyliśmy, na wszystkim się znamy, jesteśmy ekspertami życia. Na jednym tchu to mi się udało powiedzieć. Ale w sensie, no, ocieramy się o jakieś życie i wydaje nam się, że właśnie, że już jesteśmy ekspertami, nie? I wiele ludzi może też stoi na progu trochę chrześcijaństwa i wydaje im się, że jakby już wszystko jest.
Mhm. Mhm.
Że ta Ewangelia nie jest przed nimi, tylko że już oni są pouporządkowani i tak dalej. I teraz jak mają wejść, powiedzieć nawet do swoich oprawców, przebaczamy wam, nie?
Mhm. Mhm.
No właśnie nie przejdą tego progu, ponieważ brakuje im wiary, po prostu właśnie wiary, która jest owocem spotkania z Jezusem żywym, nie?
No tak, a jeszcze trudniejsza sprawa, jak to jest rzecz żywa jeszcze, nie?
Mhm.
No właśnie też miałem takie rozmowy z naszymi dziewczynami w sklepie, wolontariuszkami, no, że one w tej chwili nie są w stanie, że ta wysoka mowa chrześcijańska, którą ja tam czasem próbuję jakoś przemycić, no bo rozmawiamy o tym, to jest naturalne, nie?
Tak, dotykająca. Jasne.
I są też takie sytuacje na przykład, że przychodzi ktoś, kto no, jest bardziej za Rosją, nie? I jak się zachować.
Jasne, no tak.
I dziewczyny no, czasem mają opór na przykład, albo wiedzą, że ktoś przyjechał tutaj z Krymu, no, a przyjechał na ukraińskim paszporcie, coś tam, nie? No, są takie sytuacje no, dwuznaczne, czy nie? I pytają mnie, jak się mają zachowywać, nie? No, ja mówię, udzielamy pomocy każdemu, kto potrzebuje.
Mhm.
Ale właśnie przy tych rozmowach głębszych o tym, no, co się dzieje w sercu, no one same dają do zrozumienia, czy mówią wprost, nie, że w tej chwili nie są w stanie przebaczyć, nie są w stanie inaczej patrzeć, nie, na tego człowieka, na tę rodzinę, jak na wrogów.
Tak, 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 rozumiem. Jasne. Mhm.
No i Ewangelia, no właśnie, są chrześcijankami, nie? Ale po prostu jest to zbyt trudne. Nie? Tak. Zbyt trudne jest w takiej sytuacji okazanie miłosierdzia, znaczy okazują miłosierdzie, okazują, nie? Ale te emocje, to wszystko, nie? I dają dobre przykłady, no.
No tak, ale to jest jakby ich tym bardziej większa zasługa, nie? Że to tak nie jest tak, że Pan Bóg mnie już tak przerobił, nie? I jak łaska tak niesie mnie, jak taki prąd, nurt rzeki, tylko idą wbrew sobie, właśnie swoim odczuciom, swoim myślom, nie? A jednak wybierają.
No tak, ale z drugiej strony mówią, że to jest zbyt trudne, nie?
I to jest, no jasne, no ale dobrze.
Że to nasze na przykład dzieci na rękach zabijają, nie?
Tak, tak, tak.
W tej chwili.
Aha, aha, no tak.
Nie? I że ja nie mogę na nich patrzeć nie jak na wroga, nie?
I jak teraz ze spokojem? Tak. No, no, no.
Co innego, jak to jest historia już, jak to jest przeszłość, z którą jakoś można, no właśnie, po latach się zmierzyć i powiedzieć, przebaczam, nie?
Mhm. Tak, tak, tak.
Czy prosimy o przebaczenie.
Mhm.
A co innego, jak to jest takie żywe. No, pokój jest trudnym zadaniem.
No i dlatego właśnie naród wybrany tego doświadczył, więc tak pewnie nie dziwota, że tyle tych obietnic związanych z pokojem otrzymujemy w Biblii.
Trudnym darem też, nie? Drugie czytanie.
Tak, rozumiecie chwilę obecną, dokładnie.
<laughs> Rozumiejcie chwilę obecną.
No. Nie przeszłość, nie jutro, tylko dzisiaj.
Teraz, teraz, teraz nadeszła. Nie jutro właśnie. Rozumiejcie chwilę obecną.
Dzisiaj. Żyj dzisiaj.
To znowu jest trudne słowo, bo my często lubimy żyć przeszłością, lubimy żyć marzeniami o przyszłości, a życie dzisiaj jest najtrudniejsze.
Dzisiaj żyj, tak. No, dokładnie. Tak, tu i teraz właśnie.
<laughs>
Moje wybory, moja odpowiedzialność.
No, w ogóle ja sam, nie? Z sobą.
No i tak, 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 tak.
Ja sam z sobą w teraźniejszości to jest najtrudniejsze.
Mhm. Mhm.
Czasem ciężko ze sobą wytrzymać.
Tak, dlatego różne zakłócacze, zaśmiecacze, ale właśnie i ucieczki albo w przeszłość, albo w przyszłość.
Tak.
O. No i tak, i Ewangelia.
No,
No.
żyjmy w tej światłości, tak? Jeszcze Paweł mówi.
Tak.
Ja myślę, że to słowo jest dosyć jasne, nie? No, bardzo konkretne, tak, konkretne.
Bardzo konkretne takie.
Co robić, czego nie robić, a będzie Pan zbawiony.
Jakby. O. No.
<laughs> No nie wiem, nie wiem.
Nie, ale Paweł inaczej, nie?
Ciężko jest odrzucić te uczynki ciemności czasem.
Mówi. Tak, ale Paweł mówi, zobacz, nie? Światło się przybliżyło, zbawienie jest bliżej was niż wtedy, kiedy uwierzyliście. Więc wytrwajcie, to jest taka zachęta. Nie daj się przerazić temu złu, który krzyczy.
Właśnie, to jest w ogóle ciekawe, tak, że zbawienie się przybliżyło teraz bardziej niż wtedy, gdy uwierzyliśmy.
No. Mhm.
To znaczy, no właśnie, a wtedy nam się wydawało, nie?
A wtedy nam się wydawało, nie? Wow, jakie szczęście.
To znaczy, że jest pewna droga wiary też, nie?
No, całe szczęście. Tak jest, no.
<laughs> I że to nie jest tak, że jak raz uwierzyłem i potem odpadłem z jakichś powodów, tak?
No, no. Mhm.
Czy popadłem w grzech, czy odpadłem nawet od wiary, że już nie ma jakby ratunku, nie?
Mhm.
Wręcz przeciwnie, Paweł mówi, no dzień się przybliża wciąż i wciąż jest opcja odrzucenia uczynków ciemności i tak.
Tak. No. Mhm. Tak, do końca, nie? Do końca. Zresztą zobacz, to chyba nie są takie łatwe, proste tematy, bo rzeczywiście z historii Kościoła wiemy, nie?
Nie, to w ogóle bardzo, <laughs> bardzo trudne tematy.
Że było przecież tak, jeżeli ktoś po chrzcie zgrzeszył ciężko, no to miał strasznie długą pokutę, zastanawiano się, może powrócić, może się wyspowiadać i wrócić do pełni łaski Bożej i do wspólnoty z Kościołem, czy jednak już No trzeba go wykluczyć.
No dokładnie, dokładnie.
No to takie tarcie są.
Tak, czy krzyżyk na nim postawić.
I w nas dzisiaj tak samo, nie?
<laughs>
Właśnie, właśnie.
No i jakie nadużycia z tego powodu były? Takie, no pewnie w dobrej wierze, nie?
Mhm.
Że niektórzy odkładali chrzest w takim razie, nawet aż po ostatni oddech, nie?
No tak, no bo lepiej, tak. Mieć pewność, gwarancję, że wszystko jest tak.
Że mi wszystko, no właśnie. A z drugiej strony, no wtedy jest ta, no, ta możliwość popadnięcia w taki no, rytualizm, nie? Gdzie właśnie już nie ma miejsca na miłosierdzie, tylko no jest, nie, ten, tak, no pewnie tak.
No, pewnie zawsze stoi serce, jak to przeżywa, nie? Pewnie, no, bo to ktoś może z bojaźni właśnie bardziej, nie? A nie na zasadzie, że nic sobie nie robił z życia, ze świętości, z Boga, z drugiego człowieka, tylko jakby żył tym, tylko że czekał na ten chrzest, no bo żeby mieć pewność, że na pewno jest już, osiągnie to zbawienie, nie?
No tak.
Nie?
Pewnie wiele tutaj czynników na to wpływało.
Nie, to pewno, no.
<laughs> A z drugiej strony, no tak, nie, czekać, żeby mnie ojciec usynowił, to <laughs> do końca szkoda czasu, nie?
Szkoda czasu.
Tak, no dobra, Ewangelia, bo to jest słowo.
No i co? No widzieli, jak Noe robi, nie?
No i co?
Arkę czy nie widzieli?
Ja nie wiem, czy widzieli. Właśnie nie.
No ale to nie parę dni robił jej, nie?
Oni jedli, pili. Nie, jedli, pili. Właśnie się nie spostrzegli. Nie spostrzegli się.
Znaczy co? No pewnie widzieli, nie? Ale musieli to jakoś to sobie wytłumaczyć. A robi sobie, a tam, nie wiem, nie można go traktować poważnie.
Mhm. Znaczy, tak, ja czytam ten tekst w ten sposób, nie?
Mhm.
No, on żyje inaczej, nie?
Tak.
I przechodzimy do tego na porządek dzienny, tak?
Nie, no tak, nie robimy sobie nic z tego. No tak, no.
Nie robimy sobie nic z tego, że on żyje inaczej. No jest jakiś inny, <laughs> tak, no jest jakiś inny, nie?
Wolność domku w swoim domku. Tak, i tyle.
Ci chrześcijanie też jacyś inni, no jacyś tacy inni, nie? Są tacy, którzy no właśnie jakoś nawet bardzo radykalnie żyją, przestrzegają jakichś, no może nawet i niezrozumiałych zasad, nie? No ale niech sobie tak żyją, nie?
Mhm.
Autonomia.
Tak.
I się nie spostrzegli. Nie spostrzegli się, kiedy Pan okazał mu miłosierdzie Noemu.
Mhm. Tak, no tak.
Ja myślę, że w tym tekście nie chodzi tyle o to, że się nie spostrzegli, że przyszła na nich katastrofa, tylko że nie spostrzegli się, że on spotkał Boga, a oni gdzieś tam to...
Mhm. Tak, tak. Dlaczego?
Nie?
Dlatego, że sobie teraz też tak myślę, że ten tekst nie jest od tych, którzy patrzą na nas i nie dostrzegają, o, jacy biedni, tylko właśnie ten tekst jest do nas, nie?
I zginiecie. <laughs>
Tak, i można tutaj wyciągnąć właśnie te działa, uważajcie, tak już było za Noego, tylko że ten tekst jest do nas, nie?
No właśnie, no właśnie.
Jak ja widzę te znaki właśnie i czy ja co ja z nimi robię, nie?
I to jest też ciekawe, że tutaj Chrystus mówi, że właśnie tak będzie z przyjściem Syna Człowieczego. To znaczy, że z przyjściem Syna Człowieczego będzie tak, że ono może być niezauważone przez wielu.
Mhm. Mhm, mhm.
Że Chrystus, bo my często się spodziewamy, tak, tego ostatecznego przyjścia, że już na pewno będzie wiadomo, że to o właśnie trąby zadeły i oto Chrystus nadchodzi w chwale.
Tak. Mhm. I każde oko go zobaczy.
Nie? I każde oko zobaczy, każde kolano się zegnie i to będzie to, no właśnie, to ostateczne wydarzenie. A Chrystus mówi nie, z przyjściem Syna Człowieczego będzie tak, jak było za dni Noego, że oni jedli, pili i się nie spostrzegli.
Mhm. A Pan jednak przyszedł.
A On przyszedł. On przyszedł. I tak samo tu, i dlatego jest ta kontynuacja, nie?
Mhm.
Powiadam wam, dwie będą mleć razem na żarnach, jedna będzie wzięta, druga zostawiona.
Mhm.
Nie? No, w tym ostatecznym przyjściu Chrystusa, no już nikt nie zostanie zostawiony, to już wszyscy zobaczą, nie? Go w chwale. A tutaj chyba Chrystus mówi o innym przychodzeniu. Właśnie o takim, że w którym no właśnie można się nie spostrzec, można się minąć z Nim, no, a można być tym, który właśnie będzie wzięty, który będzie zabrany, który będzie porwany, nie?
Mhm.
Do tego nowego życia w Nim.
Mhm. No, dlatego tak, jakby <laughs> to, co trochę mówimy o Adwencie, nie? Czekamy, przygotowujemy się na ostateczne przyjście Jezusa, przygotowujemy się na Jego narodziny, by to świętować, by ta tajemnica zbawienia coraz bardziej nas obejmowała, ale po trzecie czekamy na przychodzącego wciąż do nas Pana, który przychodzi dzisiaj, tu i teraz. I dlatego to czuwajcie, że w sensie, no odpędź ten sen ze swoich powiek, nie? Bądź przebudzony, bądź żywy, <laughs> żyjący wręcz, bądź uważny właśnie, bo Pan Bóg wciąż przychodzi. I dlatego może właśnie tego też to Pawłowe to wezwanie, rozumiej chwilę obecną. Bóg jest tutaj obecny w twoim życiu. Czy to właśnie dostrzegasz, czy nie dostrzegasz, czy jak ci się wydaje, zasługujesz, czy nie zasługujesz. Bóg przychodzi. Możesz Go wyrzucać na orbitę, świadomie czy nieświadomie, poza orbitę swojego życia, to On jest tym, który jest. Zawsze, zawsze jest. Do ostatniej sekundy będzie, będzie i będzie walczył, no, o nasze serce.
No a to rozumiejcie, gdyby gospodarz wiedział, o jakiej porze, no to rozumiemy, nie?
Jasne.
<laughs> Rozumiemy, że gdyby gospodarz wiedział, o której, no ale nie wie. No dlatego śpi.
Mhm.
I to jest naturalne, że on śpi, nie?
Tak.
A złodziej przychodzi w nocy. Co Chrystus...
Tak, raczej złodziej pilnuje gospodarza niż gospodarz złodzieja, nie?
No, tak. To jest ciekawe, co Chrystus chce nam tutaj powiedzieć?
Mhm.
No bo jakby no, mówi rzecz oczywistą, tak?
Mhm.
Z drugiej strony, no Chrystus złodziejem chyba nie chce być, nie?
No nie, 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 nie.
Więc
No więc chyba podkreślenie, czuwajcie. Bądź gotowy.
czuwajcie, no tak, no ale bądź uważny.
Bądź uważny. No ale to jest to trochę, co? Nie wiem. Jak twoje relacje? <clears throat> Czy w relacjach przyjaźni, o może tak? <laughs> Nie, jeżeli jest przyjaźń, jeżeli jest miłość, no to jednak jesteśmy też wyczuleni na siebie wzajemnie, nie? Jakby inny zmysł się gdzieś tam budzi w tym naszym sercu i jednak czuwamy jakoś, czekamy na siebie, szukamy siebie jakoś.
Tak.
Sami też wychodzimy z inicjatywą, więc nie jest to takie, a coś tam się dzieje, czy się nie dzieje. Odezwał się, nie odezwał, napisał, napisała, nie napisała. Tylko jest w nas jakiś taki niepokój, ale no.
Mhm. Ale to jest takie no, dziwne to wezwanie do czuwania, nie?
Mhm.
Bo czuwajcie, bądźcie gotowi, bo w godzinie, której się nie domyślacie, Syn Człowieczy przyjdzie.
Mhm.
Znowu chyba nie chodzi o to ostateczne przyjście i to, że mamy no właśnie tak spędzić życie w takim czuwaniu na to ostateczne przyjście, kiedy się objawi w chwale, tylko właśnie no czuwanie na te momenty, kiedy właśnie można spotkać się z Bożym miłosierdziem, nie?
Mhm. Mhm.
To te momenty, kiedy On przychodzi i jak jesteś czujny, to cię porywa, to cię bierze, zabiera, nie? Do siebie, do swojego serca, do swojego świata, do swojego królestwa. A jak nie jesteś czujny, no to no gdzieś cię to może po prostu, możesz się z tym minąć. Tak jak ci właśnie, którzy no, patrzyli, no, jedli, pili, żenili się, za mąż wychodzili, czyli wiedli no, zwyczajne ludzkie życie, a się nie spostrzegli.
Tak. Mhm. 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 No tak, tak. Pan Bóg przeszedł i no.
Tak, no są te zapowiedzi dotyczące przyjścia Syna Człowieczego w Ewangelii, w ustach Chrystusa czasem są nawet i sprzeczne trochę, nie? Bo z jednej strony właśnie no, mówi, tak, że można się nie spostrzec i
Mhm.
nie no gdzieś przegapić to przyjście Syna Człowieczego do twojego życia, a na przykład w innym słowie mówi, no, że będzie jak w tym powiedzeniu, gdzie jest padlina, tam się zgromadzą sępy, nie?
Mhm, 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 mhm. I sępy, tak.
Czyli że to będzie tak oczywiste, no bo tak, no bo jak są sępy, to znaczy, że gdzieś jest padlina, nie?
Mhm, mhm.
To no z drugiej strony, nie? Tak sobie myślę, no jak ktoś faktycznie żyje Bożym życiem, nie?
Mhm.
Świętością, to się wyczuwa właśnie, nie? W zetknięciu z Nim, no że tak, no że On tutaj doświadczył gdzieś przyjścia, nie?
Tak.
Że to jest właśnie to, nie?
No ale to tak jak...
Że no, skoro tak żyje, to znaczy, nie?
Mhm.
To znaczy, że gdzieś jest ta padlina, nie? W sensie, jak są te sępy, to na pewno, nie?
No tak, ten obraz. No.
To na pewno.
Ale to trochę tak, jak mi się wydaje, z tym obrazem, no właśnie relacji przyjaźni, czy zakochania, miłości. No jednak, no, jak zostałeś i jesteś dotknięty tą miłością tej danej osoby, no to ona jest gdzieś ciągle w orbicie twojego życia i to promieniuje ta osoba. Cały czas. Czy jest blisko, czy daleko, ale jesteś uważny też na jej przyjście.
Tak, więc bądźmy uważni. To chyba będzie przesłanie tej pierwszej niedzieli Adwentu.
Tak, bądźmy uważni. Żyj teraz. Miej odwagę żyć teraz. Myślę, że to jest też wezwanie dla ciebie, dla mnie.
Żyj teraz, módl się o pokój <laughs> i bądź uważny.
Tak. A Pan Bóg zrobi resztę.
Pan Bóg zrobi resztę, pozwoli Tobie doświadczyć miłosierdzia i pozwoli Tobie stać się nośnikiem miłosierdzia dla innych.
I spostrzeżemy się. Tak jest.
No i nie przejmujmy się tymi trudami za bardzo.
Amen.
<laughs> Amen. Amen. To co? To dziękujemy.
Dziękuję Wam pięknie.
Zapraszamy do komentowania, do polubienia kanału na Facebooku, kanału na YouTubie, zasubskrybowania.
Zapraszamy na YouTubie.
Tam trzeba kliknąć jeszcze taki dzwoneczek. Jak się nie kliknie, to się nie dostaje powiadomień o nowych odcinkach, a wiem, że są tacy, którzy narzekają, że nie dostają powiadomień. To tam trzeba właśnie kliknąć ten dzwoneczek na YouTubie obok opcji subskrybuj, obok przycisku subskrybuj. Można subskrybować kanał parafii, można subskrybować kanał Królewskich Dziedzińców.
Tak, jasne.
No i co? I do zobaczenia.
Dobrze, że jesteście i w drogę.
Dobrze, że jesteście i w drogę.
<laughs>